Cześć! Jak wiesz z facebookowego postu Przemka, Ubisoft dał nam możliwość sprawdzenia ich najnowszej gry z uniwersum skrytobójców, jaką jest osadzony w Japonii Assassin's Creed Shadows. Serdecznie za to dziękujemy. Jednocześnie jednak pozwolę sobie zaznaczyć, że nie licząc dostępu do gry, nie odnosimy żadnych korzyści ze współpracy z Ubisoftem. Rola recenzenta przypadła z kolei mnie, dlatego też nie spodziewaj się pieśni pochwalnych tylko dlatego, że to Assassin's Creed. Opowiem wszystko dokładnie tak, jak to widzę. Pochwały będą pojawiać się tylko tam, gdzie uznam to za stosowne. Tak samo zresztą jak słowa krytyki, gdzie gra ewidentnie nie będzie domagać. Tyle słowem wstępu, przejdźmy do materiału.
Loading. Welcome to the Animus.
Zacznijmy może od zaznaczenia, że ten materiał nie jest recenzją. Na zamkniętym pokazie Shadows ogrywał Przemek, którego doświadczenia możecie poznać w osobnym materiale. Link zostawiam w opisie. Ja natomiast tak na dobrą sprawę dopiero co rozpocząłem swoją przygodę z najnowszym Assassin's Creed w wersji na P C. Platforma Ubi informuje mnie, że mam nieco ponad dziesięć godzin w grze, więc choć technicznie jest to czas, po którym można przygotować jakiś tam materiał recenzyjny, tak pod kątem fabularnym wciąż jestem na samym początku. Wyeliminowałem dopiero dwa główne cele i nie opuściłem jeszcze nawet pierwszej prowincji, więc gdybym faktycznie zdecydował się na przygotowanie recenzji w tej formie, byłby to co najwyżej materiał recenzjopodobny. Dlatego też recenzja ukaże się później, jak tylko ukończę wątek główny. Nie zmienia to jednak faktu, że obcowanie z produkcją przez taki czas pozwala na wstępne wyrobienie sobie opinii oraz odnotowanie kilku rzeczy, które potencjalnie mogą zastanawiać, irytować lub zachwycać fanów. Jedną z nich jest kwestia optymalizacji gry, a ta jest naprawdę dobra, co po premierze Star Wars Outlaws nie było wcale dla mnie takie oczywiste. Shadows działa płynnie, utrzymuje stabilny klatkaż, w moim przypadku są to okolice sześćdziesięciu klatek na sekundę i nie pokazuje żadnych graficznych artefaktów. Dla kontekstu zostawiam specyfikację sprzętową swojego peceta. Powinniście już ją widzieć na ekranie. Z drugiej strony animacje czasami wydają się bardzo... Hmm, dziwne? Włosy potrafią zachowywać się nienaturalnie, a mimika twarzy postaci w niektórych cutscenkach zdaje się bardzo podobna do tej z Mass Effect Andromeda na premierę. Ta druga przypadłość nie jest jednak na szczęście częsta i niektórzy mogą nie zwrócić nawet na nią uwagi. Uwagi zwrócić się jednak nie da na nierówności szaty graficznej. Nawet w cutscenkach modele postaci są na wysokim poziomie, podczas gdy tekstury części elementów całkowicie tracą na ostrości i wyglądają niczym materiał odpalony na pięćdziesięciopięciocalowym ekranie w rozdzielczości trzysta sześćdziesiąt p. Koronnym przykładem jest tutaj płyta chramu z symbolem bractwa z prologu lub przyjęcie herbaciane podczas poszukiwania złotego teppo.
Odejdźmy jednak od kwestii technicznych i skupmy się na najnowszym dziele Ubisoftu. Prolog można przejść w ciągu trzydziestu do czterdziestu minut i jest on całkowicie liniowy. Wpierw wcielamy się w Jaskę, który z jakiegoś powodu nie nazywa się Jaskę, a po poznaniu podstawowych mechanik w postaci poruszania się, walki, w ramach której mamy do dyspozycji szybki, wzmocniony atak mieczem, uniki oraz parowanie, leczenia, a także przebijanie się przez drzwi w biegu, przechodzimy do Naoe.
これで厄 介払いができたな。鬼は近くにいるは ずじゃ。お前の目には 影を見 つけてくれ。
Wykorzystujemy nauczonych się wcześniej mechanik i poznajemy nowe, tym razem w postaci skrytobójstw i skradania się. Historia toczy się dalej, jest lub próbuje być, bo czasem wychodzi w najlepszym wypadku śmiesznie, dramatyczna i wzniosła.
ここ にはないな。
Shadows jednak nie pokazuje w prologu nic, czego gracz by się już nie spodziewał. Brakuje tego efektu wow, jak w trójce, kiedy gracz dowiadywał się, że Haythama nie prowadzi Credo, a ojciec zrozumienia. Pomimo tego przedstawienie naszych przyszłych celów zostało dokonane, moim zdaniem, naprawdę interesująco. Pokazani są wszyscy naraz i choć nie widzimy ich twarzy, tak wyrabiamy względem nich osobistą urazę, która może zostać odkupiona jedynie krwią. Co się dzieje dalej? Ten temat pozwolę sobie zostawić, bo wychodzimy już poza prolog, a nie chcę spoilerować gry potencjalnym nabywcom Creda Zabójców Cienie. Nadmienię więc jedynie, że chwilę po tym pokazana zostaje nam mechanika kryjówki, która skojarzyła mi się nieco z Monteriggioni z drugiej części. Wszystko za sprawą obecności makiety, przy pomocy której możemy budować nowe konstrukcje oraz ulepszać istniejące, a także dodawać zwierzęta, które pogłaskamy lub narysujemy w świecie gry, choć też nie wszystkie. Zmyślna rzecz? Nie powiem, chętnie zobaczę, jak działa w praktyce przy większej liczbie elementów.
お前 はずっ とこれ に思っておった。
Ciekawie został również wykorzystany element napotkanych sojuszników, na ten moment nazywani są zwiadowcami, przy pomocy których możemy określić lokalizację naszego celu.
こ れを読 んだ我 が無二の 友の死に。そ してお竹 は事を起こしたということだが、近いうちに殺されることは分かっ。
Oszczędza nam to biegania po mapie, choć każdorazowe wysyłanie zużywa nam jednego zwiadowcę. Na ten moment mam trzech i dokładnie tyle slotów pokazuje mi gra, jednak być może można mieć ich więcej.
私の代わり に 付き添いに謝って 撫 でてやっても らえるか。
Dowiem się tego zapewne później. Żeby nie było jednak zbyt kolorowo, to pokonała mnie mapa świata w kryjówce.
今 の 城を立って喜ぶ。
Po jej aktywacji i ustaleniu celu nie byłem w stanie z niej wyjść.
お 前の名 を務めるか。
Przyciskałem pojedynczo każdy klawisz na klawiaturze, szukałem opcji wyjścia, ale niestety nic nie zadziałało, niczego nie było.
一 郎はお 前にすまねば。主 人 に別れを告げたら、私と共に新しい家に帰ろう。
Dlaczego tak się stało? Cóż, podczas samouczka możemy stwierdzić na mapie, że jednak nie chcemy szukać naszego celu i zmienić aktywne zadanie na bardziej przyjazne, zasadniczo nazywające się pogłaskaj pieska.
お前 に任せな い仕事があ るのだ。いい かじゃ。
Gorzej, że jeśli to zrobimy, to gra nie pozwoli nam na ponowne zaznaczenie celu głównego, a dopóki nie ustalimy jego lokalizacji, dopóty nie mamy możliwości wyjścia z menu mapy.
礼を申すな。何 故皆を助けるか知っ てお ろう。一 人であたわざること も教育すれば。
Więc jedyne co możemy zrobić, to wymusić zamknięcie gry.
泰山の高きは一 石にあらず。
To był też pierwszy raz, kiedy gra zmusiła mnie do skorzystania z kodu na nieśmiertelność w postaci Alt F cztery i na ten moment ostatni.
うん。我 ら伊賀衆は 自立 を重んじておる。それを維持 するには、皆が一体とな り山とならねばならんのだ。
Niemniej, jeśli macie tak zwaną żyłkę hazardzisty, to możecie w komentarzach obstawić, ile razy jeszcze będę zmuszony do wykorzystania tej kombinacji klawiszy.
今朝 は小石のように帰る。
Obiecuję, że będę liczył i obwieszczę w recenzji wszem i wobec, kto podał wynik najbliższy rzeczywistości.
今 は小 石に過ぎ ずとも、皆が藤林の娘
Coś, co sprawia natomiast, że płaczę, dosłownie płaczę niemal za każdym razem, kiedy włączam Shadows, to kwestia tłumaczenia i polskich napisów. Te potrafią kompletnie nie zgadzać się z tym, co mówi N P C, pozornie zachowują sens wypowiedzi, ale nie zawsze są to słowa, które faktycznie padają z ust danej postaci, korzystają z wymuszonych feminatywów, które są zwyczajnie wrzucone na siłę, bo nie wierzę, że ktokolwiek przy zdrowych zmysłach wykorzystuje na co dzień rzeczowniki pokroju szpieszka albo gościni. A ponadto, i oto mam największy ból czterech liter, zamiast tłumaczyć słowa z japońskiego, pokazywane są one bez tłumaczenia. Przykład? Proszę bardzo. Osoba odpowiedzialna za tłumaczenie uznała, że zamiast wpisać ojcze lub tato, kiedy Naoe wypowiada oto, wpisze ciciue. Tak po prostu. Albo tłumaczenie kwestii jednej z N P C, która mówi kawaii, a gracz w napisach odczytuje kawaii. Bo czemu nie? Jeśli ktoś kompletnie nie zna japońskiego lub nie do końca jest w stanie odnaleźć się w kontekście sytuacji przedstawionej w grze, to może być zagubiony. Najgorszy jest fakt, że to powtarza się notorycznie i niestety nie tylko kwestie Naoe cierpią na tę przypadłość. Co się zaś tyczy aktywności pobocznych, to na ten moment wiem, że modlenie się przy kapliczkach przy drodze na jakiś czas podnosi wybrane statystyki naszej postaci. Ponadto w świątyniach Naoe może się skoncentrować na swoim wnętrzu. Jeśli poprawnie przejdziemy minigrę, która jest zadziwiająco kojąca, przechodzimy do wspomnienia Naoe z przeszłości. Wydaje mi się, że jest to aktywność zarezerwowana tylko dla niej, aczkolwiek mogę się mylić. Co ważne, nie jest to cutscenka, a pełnoprawny segment gry do przejścia. Wydaje mi się, że to całkiem ciekawy sposób na pokazanie postaci i wytworzenie z nią pewnej więzi. Spokojnie, Naoe nie jest Kay ze Star Wars Outlaws. Bohaterka Shadows została znacznie bardziej i dużo lepiej dopracowana i na ten moment wciąż naprawdę obchodzi mnie to, co się z nią działo przed wydarzeniami z prologu. A czy tak zostanie? Zobaczymy. Co do innych aktywności. Do tej pory udało mi się przejść jedną mapę z tak zwanej Drogi Męstwa. Jest to zręcznościowy tryb, w którym musimy pokonać jakąś trasę z punktu A do punktu B i na której końcu czeka nas skrzynia z nagrodą. W moim przypadku był to zacny, czarny kaptur, którego nie powstydziłby się sam mistrz asasynów. Zlikwidowałem również dwóch prawdopodobnie istotnych wojowników, którzy byli zrzeszeni w ramach jakiejś organizacji. Nazwy tej grupy na ten moment nie znam. Podejrzewam, że są to mini-bossowie podobni do tych, na których mogliśmy się natknąć podczas eksploracji w Odyssey czy Valhalli, a nazwę których poznam dopiero po przejściu dalszych etapów kampanii. Ponadto gra standardowo pozwala nam synchronizować punkty widokowe, do których potem możemy przejść podczas szybkiej podróży oraz na wykupienie kryjówek dla naszej organizacji w miastach. Również możemy się do nich dostać przy pomocy szybkiej podróży, a do tego uzupełnić w nich narzędzia, racje żywnościowe, które pełnią funkcję apteczki, odświeżyć zwiadowców i przyjąć zlecenia. Te ostatnie raczej nie różnią się niczym względem tego, co już znamy. Skrytobójstwa, sabotaże, standardowe asasyńskie sprawy. Są również elementy z gry związane z Animusem, aczkolwiek o nich za wiele nie powiem, ponieważ na ten moment jeszcze nie miałem okazji ich sprawdzić. Jak działają, po co są, o co w nich chodzi, tego się dopiero dowiem.
Fani wątków w teraźniejszości również powinni być chociaż względnie zainteresowani tym, co produkcja ma do zaoferowania. Karty współczesności odkrywane są bowiem bardzo powoli, ale to, co zobaczyłem do tej pory, sprawia, że jestem względnie zainteresowany. Względnie, ponieważ historia Naoe interesuje mnie zdecydowanie bardziej. Wątek współczesny interesował mnie tylko w Black Flag i Rogue. Ani wcześniej, ani później. Ach, i nie miałem jeszcze okazji zagrać Yasuke, no nie licząc prologu, więc nie mogę się na ten moment wypowiedzieć o jego historii, perypetiach, mechanikach i ogólnym odczuciu z grania tym bohaterem. Między innymi dlatego materiał ten nie nazywa się recenzja, a pierwsze wrażenia. Przechodząc jednak powoli do końca tegoż filmu. Jakie są na ten moment moje wrażenia? Bazując na tym, co widziałem do tej pory, uważam, że Assassin's Creed Shadows może być interesującą grą. Czy dobrą lub bardzo dobrą? <laughs> Żadnego stwierdzenia tego typu na ten moment nie zaryzykuję. Niemniej spokojnie, na ostateczny werdykt jeszcze przyjdzie czas. Do tej pory gra nie pokazała mi niczego, co sprawiłoby, że piałbym z zachwytu lub przeklinał mniej lub bardziej pod nosem, myśląc o wyłączeniu tej produkcji. No, nie licząc tłumaczenia albo tej nieszczęsnej mapy, chociaż w tym drugim przypadku akurat bardziej mi było do śmiechu, że dobrze jeszcze nie zacząłem gry, a już natknąłem się na pierwszy błąd, który ją uniemożliwia. Gdybym był bardzo uszczypliwym człowiekiem, stwierdziłbym, że ktoś w Ubisoftie chciał chronić potencjalnych nabywców przed grą w Shadows. Ale nie jestem uszczypliwym człowiekiem, więc tego nie zrobię. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące tej produkcji lub chcesz, abym sprawdził konkretne elementy gry, daj znać w komentarzu. Postaram się sprawdzić, co tylko będę w stanie i odpowiedzieć na jak największą liczbę pytań. Kto wie, może twoje zagadnienie będzie na tyle ciekawe, że przygotuję na jego temat osobny materiał w formie shorta. Jeżeli natomiast nie chcesz przegapić materiału recenzyjnego, to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Nie pozostaje mi już nic innego, jak podziękować za Twoją uwagę i życzyć Ci dobrego dnia lub spokojnej nocy, zależnie od momentu, w którym oglądasz ten materiał. Trzymaj się ciepło. Cześć!